No siema. W dzisiejszym filmie gramy w Minecrafta. I dzisiaj gramy sobie w Bedwarsiki. Jak coś, to wejście, bo ja słaby jestem w Bedwarsy, więc... Ło. Widzowie, i dzisiaj wam pokażemy mojego teksturpaka. Sorry, ale jest robiony w Paincie, więc nie wnikajcie w niego. 26 uzbieramy. Tam jest Atozys. Ja na niego nie lecę, nie ma co. Lecimy na środek. Jak widzieliście, tam był endstone. Wywalaj! Co ty robisz? Co ty robisz? Ziomuś, ziomuś. Dobra, ziomuś se poszedł. A widzieliście, jak on mnie podjechał? Widzieliście, jak on mnie podjechał? To ja zbieram na żelek zbroję, bo w 2 minutach mieć żelek zbroję to już masz 2 razy większą przewagę niż oni dosłownie. No i mam... Wywalaj. Ziomuś. Ziomuś. Ziomuś! Nie cheatuj, bratku. Sobiaku. No, bratku! Dobra, rozwalamy go, widzowie. Rozwalamy go. Zbieramy na złote jabłko. Dobra, nie, walić złote jabłko. Kupuję kilof. Musimy go sprytem zrobić. Tutaj nie mam złotego jabłka i mega zwaliłem, że nie mam tego jabłka.
Poszedł. Poszedł typ. Teoretycznie, jak sobie zjem złote jabłuszko. Zjem złote jabłuszko. Kupię fireballa. Ziomuś, zostaw mnie. Zostaw mnie. Sobie lecimy na niego. Lecimy na typa. To jest morski, dobra. Cyk, łóżeczka już typ nie ma. Tu nie ma już łóżeczka. Kupimy milion złotych jabłek, bo które mi się one mega przydadzą teraz. Które napieprzają się tam. Ja nie mam beda, więc tak trochę przypał, jak tak będę sobie chodzić bez beda, ale dobra. Pozbieramy trochę. Nie, nie zbieram emeraldów. Ale pokażę wam te emeraldy. Patrzcie, jakie śliczne. Teksty są takie same, tylko niebieskie, więc... I dobra, ziomuś tam jest. Ziomuś. Fuck! Nie! Nie! Przeżyj! Przeżyj tylko! Proszę nie! Nie! Proszę nie! Spier.
Wywalaj! Wywalaj! Nie! Jezus! Dobra, widzę jeszcze jedną, bo to za krótko trwało. Wybierzemy sobie drużynkę morskich, a jeszcze nigdy nie byłem morskimi. Jak coś, to ja gram na incognito, nie? Jakby co, to ja gram na incognito. Więc mnie nie znajdziecie na bitewkach. Łatwo. Dobra, tam jest gościu, więc lecimy od razu do niego. Dobra, lecimy tam. Od razu typa sobie podjedziemy może. Wywalaj! Wywalaj! On idzie mi beda zniszczyć. O nie, on mi beda idzie zniszczyć. Jeszcze se... Zobaczmy, co on kupuje. Ej, dobra, ja kupuję sobie ten. Ja sobie kupuję itemy, nie? Aha, on miał nożyce! On miał nożyce! Jezu, dobra, widzę, pokażę wam tak tutaj na bridge'owaniu. Czy wam pokażemy? Jak coś to incognito. Aha, nie działa, no to nieźle. I tam powinno wam wpisać incognito. Jak widzicie, wełny pomagają do moonwalkowania. Oj, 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 czekajcie. Bo ja butterflyem robię moonwalka. Oj, oj, oj. No jak widzicie, trochę wychodzi. I widzę, ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia i cześć.